Obwieszona lancuchami Cher zasuwa na imprezę w towarzystwie o czterdzieści lat chlopaka. Slodka z nich para, foto. Nowy zwiazek Cher wzbudza sporo kontrowersji. Przypomnijmy, że siedemdziesięciosześcioletnia ikona w zeszłym roku zwiazala się z młodszym o czterdzieści lat Aleksandrem A. Edwardsem, który jeszcze jakiś czas temu umawiał się z Amber Rose. Zakochani doczekali się już tytułu najgorętszej pary w Hollywood. Nie wszyscy fani diwy podzielają zachwyty nad jej nowym związkiem, jednak piosenkarka przypomina im, że nie urodziła się wczoraj i w obecnym związku jest bardzo szczęśliwa, co dla niej jest najważniejsze. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Przypomnijmy, że Cher ma za sobą dwa małżeństwa i długa listę byłych kochanków. A zagraniczne media wieszcza, że z obecnej relacji może wywiązać się coś więcej niż samo narzeczeństwo. Piosenkarka sama na ten temat nic jednak nie zdradza, za to często pokazuje się z Edwardsem na luksusowych imprezkach. Zdjęcia pokazują, że ikona popkultury postanowiła wybrać się z narzeczonym na elitarne party w Arizonie. Impreza miała miejsce zaraz po finałach Super Bowl, a oprócz na której pojawili się również między innymi Gordon Ramsay, Tyga czy Wanda Sykes. Stylowa Cher pokazała się tam w jasno-niebieskich rozkloszowanych dżinsach, białym topie z niskim dekoltem oraz czarnej kurtce motocyklowej. Piosenkarka dopełniła swoją stylizację falowanym blond fryzem, kilkoma srebrnymi łańcuchami i czarnym paskiem z okuciami. Diwa w dłoni dzierżyła też czarna skórzana torebkę. Edward z kolei postarał się o to, aby nie odstawać od swojej ukochanej. Tleniony blondyn wystroił się na imprezę w jasnej jeansy. Czarna koszulka oraz czarna bomberkę z naszywkami trzydzieści sześć latek zaopatrzył się też w masywne czarne buty z wyrazistym czerwonym akcentem. Zobaczcie, jak wyglądali w drodze na luksusowy event. Fajna z nich para.